Z tej strony esu, witam was w kolejnym odcinku Enter the Gungeon. Tak jest, lecimy, słuchajcie, teraz Negrita, Negrita, czarnulką, małą szpulką, cipciulką. Także witam was serdecznie, moi drodzy, z tej strony esu, to jest, tak jak mówiłem, Enter the Gungeon. I lecimy, słuchajcie, to się wszystko generuje losowo, więc się nie martwcie, słuchajcie. O! Kurwa, źle zacząłem, przepraszam. Słuchajcie, dajcie mi sekundkę, ja tylko tutaj troszeczkę ściszę, bo ta gra nie powinna być aż tak głośna. Także, o Boże, kto to za pies? Także, moi drodzy, ostatnio bardzo dużo osób narzekało na mój montaż z tej gry, dlatego dzisiaj zrobimy kolejny test. Dzisiaj będzie totalnie bez montażu. I wy sobie po prostu wybierzecie w komentarzach, mi napiszecie, czy wolicie tą serię klasycznie, esowo, bez montażu, bez jakichś przybliżeń na kamerkę i tak dalej, bo zostałem dość srogo zjechany przez was. A ja się was, słuchajcie, słucham, więc po prostu zobaczymy, co wolicie. Obejrzyjcie sobie pierwszy odcinek, potem ten drugi bez montażu i sobie po prostu wybierzecie. Ja postaram się, słuchajcie, do tego jakoś zastosować, czy coś w tym stylu. Jeśli chcecie na przykład, żebym i tak montował, tylko że troszkę mniej, czy coś w tym stylu, też mi dajcie znać, bo takie komentarze też były. Kula w łeb, skurwysynu! Ale powiem wam, że słaba ta moja broń, w chuj! O, fuck. Powiem wam, o shit! Patrzcie na to, co tu się zadziało. Ej, ciężka ta gra naprawdę, ale muszę... Nie grałem już parę dni. I ogólnie rzecz biorąc, naprawdę Skurwysynu, gdzie mnie pięścią w głowę? Potrzebuję troszeczkę jakby przyzwyczaić do tej paluszki. Patrzcie, kuszą. Kusznik. O kurde. Chyba trochę za ciężko będzie. <laughs> Wow, ale go odbiło, zobaczcie. A czemu oni się tu spałnią? Okej. Czekajcie, generała trzeba. Pięknie. Koniec. Wylatuję z ciebie. Dobrze, moi drodzy, lecimy. Lecimy, lecimy, lecimy. Przypominam, że ta gra jest w ogóle roguelike'owa, więc tutaj się wszystko generuje losowo całkowicie. Ja się trochę cykam. Czekajcie, zardzewiała broń. Aha, ja mam tylko zardzewiałą broń. Super! Super, super. Dobrze, że waginy nie mam zardzewiałej. To jest dla mnie najważniejsze. Priorytety, słuchajcie. Priorytety. Patrzcie na to, patrzcie na to. Hua! Cudownie. O Boże. O nie! Mają mnie! Mają mnie jak na talerzu. Co teraz? Szybko, tędy. O fuck. Ej, zajebiście całkiem, ale tu się tak dużo dzieje. Tu takiej pikselozy oczu dostaję. O kurwa. Patrzcie, armia. No nie, to armia Isamu, albo nie wiem kogo, Huśka. Czekajcie, spróbujemy z tej strony. Pięknie to zrobione. Znaczy pięknie ja to zrobiłem. Znaczy pięknie to wszyscy razem zrobiliśmy. I wy też pięknie robicie, jak mi kciukujecie filmy, więc róbcie to dalej. Czy to jest jasne? Mam nadzieję. Dobrze, moi drodzy, lecimy. Lecimy, lecimy. O, jak pięknie. Co to za statua? Świątynia zapomnianego naboja, który złożył... Naboja?
Który złożył tu swoją broń. Czy zrobisz to samo? Odejdź. <laughs> Nie mam broni. Cebulactwo. Cebulactwo się szerzy, zajebiście. O kurde, połamałem tego pana, przepraszam. O! Oj, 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 co wyszło, co to wyszło? Patrzcie, jakieś truskawki. A nie, to chyba slajmy. To slajmy z Tibi. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Całkiem, całkiem fajna jest ta moja broń. Słuchajcie, trochę zardzewiała, ale to nie jest ważne. Pamiętajcie, że piwnica wilgotna i zardzewiała też może być przyjemną piwnicą. O fuck. Szybko, stół, bardzo dobrze. Świetnie to zrobiłeś, Esu. Słuchajcie, ja siebie muszę czasami chwalić. O, o, zbił mi to! O, ty skurwysynu. Dobra, czekajcie, teraz się robi troszeczkę niebezpiecznie, niebezpiecznie, niebezpiecznie. Dobrze, ale mam celność, słuchajcie, ja pierniczę. W dupę. Czekajcie, a gdzie jest moja mapa? A dlaczego tak się tutaj dzieje? Dlaczego ja mam tędy iść? A tu chyba aktywuję swój teleport. Hops. Świetnie, świetnie. Activated. Ja mogę się przenosić tymi teleportami. Kocham to! Kocham to! A was nienawidzę. O, widzieliście? Ja nic nie wcisnąłem. Dlaczego tak się stało? O! Wyglądało, jakbym miał tego ślepaka użyć. Słuchajcie, użyłem tego ślepaka, czy jaki chuj? Dobra, tu nic nie ma. Chodźmy w prawo, ale jestem podniecony tą grą. To jest... O nie! To jest taka dynamika. Czuję się jak taki rewolwerzysta, czy jak coś... Nie, rowerzysta. Rewolwerowiec. Patrzcie. Jakich What? No fucking way! Are you fucking kidding me? Dotknął mnie. Boli. Czekajcie, trzeba jak najdalej się trzymać od ich plemników. Nie mogę zajść w ciąży w tym państwie, słuchajcie, bo kuźwa dziecka nie wychowam. Za 1300 netto na rękę. Dobrze, idziemy tutaj. Proszę bardzo, skrzynia! Co to za zegarek? Zegarek stulejarek. Aplikacja towarzysząca e-bomb. Oczywiście, że ktoś to zrobił. E-bomb? Co znaczy e-bomb? I-bomb. A, i-bomb. A, okej. Dobra, nieważne. Dobrze, słuchajcie, lecimy tutaj, mamy teleporta. Co się stanie, jeśli ja go użyję? Czekajcie, a w dół się jakoś da po tej mapie? Da się, tu. Hehe. Ciekawe, czy to mi jakoś kradnie duszę. Nie wiem. Okej, chodźmy sobie w boczek. Słuchajcie. Ło, tu będzie boss! O, ale będzie sztos! Super, dobra, to chodźmy tutaj. Ale spokojnie. Najpierw śmierć skurwysynom! Słuchajcie, ja się tak cieszę, że już tutaj zaczynam ogarniać strzelanie, ale tak naprawdę i tak zginę na bossie. Już, o, ja już mam jedno życie! Nie, to jest po prostu karygodne, słuchajcie. A jest tu jakiś sklep, jakieś serduszko bym kupił, mam 35 naboi. Może mnie na coś stać, słuchajcie. O, jest sklep. Jest tutaj, kuźwa, pan Ryszard. Co to jest?
Coś do mojej kolekcji. Wynagrodzę ci to lodem. What? Okej. Dobra, mamy. O, ślepce. 20, 20, nie. O, nie masz serca! Nie masz serca! Śnieżnotron. Wow, alright. Pancerz. Mhm. Pancerz, klucz i ammo. Słuchajcie, ciekawe. Zastanawiam się nad pancerzem albo szturmotronem. Wezmę pancerz. A wiecie dlaczego? Sprzedają się jak ciepłe granaty, jak ciepłe gnaty. Wziąłem pancerz, bo mam bardzo mało życia, a nie widzę żadnego serduszka tutaj, a to jest bardzo zła wiadomość! O, zobaczcie, tu są jeszcze te. No dobrze, a co się stanie, jeśli ja się na przykład przeniosę tutaj? Mogę tak? O, zajebiście, mogę. Okej, i my sobie tutaj jeszcze, słuchajcie, pójdziemy tu. Może jakieś serduszko znajdę. Nie pamiętam, jak tu się leczyło. Ja myślę, że tu się w zasadzie nie leczyło. Oh, fuck you! Czekajcie, muszę więcej turlać. Ja naprawdę czasami muszę się więcej turlać. Nie! O, ale to byłoby do dupy, jakbym zginął na tym. O Jezus, byłbym kompletnie zażenowany, słuchajcie, poziomem mojej rozgrywki. Zresztą i tak jestem. O, fuck, rozbił stół. Taki stolnik, można powiedzieć. <laughs> Stolnik Gerwazy. <laughs> A nie, to był klucznik, przepraszam. Przejebałem sobie. W tym momencie sobie przejebałem, słuchajcie. Od dołu? Nie, nie jest źle. Dobrze, z kałasznikowa. <gasps> Wow, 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 stój! Stop right there, criminal scum, świetnie. O, i mamy skrzynię. Co to? Plecak. Plecak na pletek, więcej przedmiotów, bardzo fajnie. Okej, a mogłem tutaj ich skrzynią. Wiecie co, no nie wiem, nie wiem, nie wiem, no dobra, pójdę, ale naprawdę przydałoby się uleczyć mi to życie tak bardzo. O, może tutaj chociaż będzie serce, proszę. O kurwa, to bomba! Patrzcie! Nice! Co za gówno wypadło, aha, śmieszne. To nic. To nawet nie było gówno, słuchajcie, bo gówno bym podniósł. Ale to było kompletne nic, więc tego nawet nie podniosę. Okej, została nam ostatnia sala i boss. Bardzo się cieszę. Może gdzieś przejdziemy. Ja nie wiem, czy ta gra się zapisuje po jakichś kolejnych poziomach. No mam nadzieję, że tak. Dobrze. Wściekła książka R. Zespół R znowu błysnął. Okej, trzeba obserwować ich kule przede wszystkim, słuchajcie, to jest najważniejsze. Ich kule są najważniejsze. Zobaczcie, co się dzieje. Zobaczcie, co tu się dzieje. Dobra, tą książkę trzeba jebać czytanie. Polacy nie czytają, słuchajcie. A wy czytacie? Mam nadzieję, że nie zaliczacie tych 65% Polaków, którzy nie czytają książek. Gardzę takimi ludźmi. Dobrze. Słuchajcie, wszystko zrobiliśmy. Idziemy na bossa w tym momencie z jednym sercem. Uważam, że to jest chyba, kuźwa, najlepszy run w mojej historii ever. Okej, została nam jeszcze jedna sala. Słuchajcie, tą czarnuszką mi no nie za dobrze idzie, nie wiem czemu. Nie chcę być rasistą, ale coś mi tu nie idzie. Czy ja mogę tutaj złożyć jakąś świętą broń? Nie mogę, okej, ale mogę pójść tutaj i na przykład tutaj zginąć. O, w dupie, ja tu chyba naprawdę zginę.
A czemu tu się tak dzieje? Gdzie są moje serca? Dlaczego tu nie ma moich serc? Doppelherz, siła dwóch serc. Okej, o! Nie, kuźwa. Fuck. Słuchajcie, może być ciężko, może być ciężko. W tej grze się w ogóle da. Tak, tu się dało leczyć, przecież tu można było ten. Tak mi się wydaje, że tutaj jakieś potiony można było używać. Ale ja nie mam tych potionów. A czemu? Coś tu jest. A to jest entrance. Dobrze, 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 dobrze. Ale wiecie, co mi się najbardziej podoba w tej grze? W zasadzie to, że to jest naprawdę randomowo generowane. To jest zajebiste. Dobra, idziemy, słuchajcie. Jedno serduszko, trochę żenada, ale spróbujmy. Ale spróbujmy. Zielona komnata. O, zielone zioło. Good. Dobra, kurde, ale będzie jazda. Ach, Jezu, ale będzie jazda. Okej, super. Jej, to straszny król! To król nabojów! Na ołowianym tronie. Zajebiście. Jedno serce to co kocham. O kurwa, on naprawdę jest królem nabojów. Fuck you! Spierdalaj, nienawidzę cię. Patrz! What? Zajebiście to robię. A to co, jego kuźwa syn nabojów? <laughs> Zabiłem... Boże, zabiłem tego. Kurwa mać! Przepraszam. Nie chciałem się tak zirytować, ale dlaczego mnie ten ksiądz zaatakował, to po prostu tego nie rozumiem. Jak to kiepski refleks? O czym ty do mnie mówisz? To dalibyście jakieś kuźwa życie, które by mnie uleczyło. No w dupę! Spacja. Zaczynamy jeszcze raz, słuchajcie, jest jeszcze wcześnie. Noc jeszcze młoda. Jak mnie to wkurwia czasami naprawdę, to ja sobie tego nie... Nieważne. Okej, ciśniemy tutaj, słuchajcie. Nienawidzę was za to, że wasz król jest królem nabojów. Wasz król jest królem chujów tak naprawdę. Tak wam powiem. No nie! No nie, po prostu no. Po prostu nie wierzę, co tu się dzieje. What the fuck? Ta plansza jest o wiele cięższa, a to dlatego, że tu jest ta książka. Jasna sprawa. Wow, kto tą grę stworzył? Widzieliście to? Boże, wiecie co, ja muszę zmienić chyba ten. Muszę, <laughs> nie, ja nie mogę tą kobietą chodzić, to jest naprawdę karygodne. Jest poniżej mojej godności grać kobietą. Uuu, esu szowinista, świnia chamska, męska. Chamska, męska. Nie, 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 nie. Ło, zajebiście. Dobrze, dobrze, te beczki z pomidorami to były, one mi uratowały trochę życie. Surprise, motherfucker! Okej, coś z ciebie wypadło. Dobrze, ale przynajmniej mamy 2,5 w tym momencie serca. Wiecie co, ja mam wrażenie, że do bossa trzeba dojść bez straty życia, bo inaczej jest dupa zbita, blada, sklepana, zgwałcona. Okej. No daj mi pieniądze, daj mnie pieniądze. Daj mnie pieniądze za ten las. O nie, to chodzący granat. Granat.
Dobrze, dobrze, no słabe obrażenia zadaje, naprawdę słabe. Ale no trudno. Najgorsze w tych beczkach nic nie ma. O, kuźwa. Pamiętamy dziennik Toma Riddla, pamiętamy. Dobrze, dobrze, ograne. Ograne zajebiście. Okej, chodźmy w bok. Fuck yeah. Mi się ręka poci w tej książce. W tej grze. W tej książce? What? Esu, what? A, moje zioło, moje zioło! Okej. Dobra, pokasowe i kuźwa siema. Pokazała sowę na pierwszej randce. <laughs> Pokazała sowę. Okej. Dobra, gówno mi zrobicie z tymi swoimi kapiszonami. Znaczy pistoletami na kapiszony. O fuck! Okej. Jest tu jakiś auto-aim? Przydałby mi się. Czy ktoś zrobił auto-aima do tej gry dla ESA? Bardzo poproszę. <laughs> Haha, pomyślał o tym co ja. Dureń. Czekajcie. Ale myślę, kurde, fajna jest ta gra, słuchajcie, ale taka ciężka. Ja myślałem, że będzie trochę łatwiejsza dla mnie, bo ja byłem pewien tego. Okej. Dobra. Tak się cały czas zastanawiam, słuchajcie, jak zrzucić te zwisacze na nich, ale kompletnie nie jestem w stanie tego zrobić. O kurde, rozbiją mi stół. Boże, tylko nie mój stół! Kochałem go. Tworzyłem go. Wow! O, ja pierdolę, ty żołnierzu, ty głupi. Słuchajcie, z tą książką jest najgorzej, ale tak naprawdę to nie... What? To nie książka mi to robi, tylko ten. Tylko ci prości żołnierze mnie tak biją. Okej, chodźmy do sklepu, zobaczmy. Mamy już 31, więc jest zajebiście. Ja się naprawdę boję. Dajcie mi serce, proszę. Oj, nie mogę. To znaczy, że jeszcze ktoś tu żyje. Kill them all! Kill the babies! Ej, czemu nie mogę? Dlaczego on jeszcze nie otworzył mi swoich wrót? Ej, naprawdę, zobaczcie. On nie otwiera mi swoich wrót. Wrota rozkoszy rozchylił. Okej, tu jest boss, bardzo fajnie, zajebiście. Nie mogę się doczekać walki z tym bossem, naprawdę. Spoko. Ciśniemy dalej. Ciśniemy tutaj na dół, elo. Wtoczenie przez drzwi, skurwysyny, o kurde. O nie! Aha, czyli przeciwników też nie mogę dotykać, no zajebiście, dobrze wiedzieć. Już mam, słuchajcie, półtorej życia tylko, koniec. Czekajcie. Jezu, ja tutaj zeza normalnie muszę robić, słuchajcie, żeby ogarniać każdą stronę tej gry. I po co mi te pieniądze, skoro nie mogę za nie kupić zdrowia? To jest bardzo filozoficzne pytanie, Esu. Dobra, kurwa, ale mnie wkurzasz.
Co za kościół? Okej, wszystko, wszystko. A, tędy się idzie do tego, o, ale fajnie, siema. Dobra, ślepaki nie. <laughs> Jaka matryca, kurwa, jaka matryca! Stary, co się dzieje? No dobra, pancerz, kupię ten pancerz, słuchajcie, bo ja muszę przejść tego bossa. Jak jego nie przejdę, to ja sobie nie wybaczę, przecież ta seria nie może trwać 5 albo 10 odcinków, w których ja przechodzę pierwszy level. Ale wszyscy dobrze wiemy, że tak to będzie wyglądało, <laughs> więc nie oszukujmy się, słuchajcie, no. Jesteśmy wszyscy przyjaciółmi, rozjebałem globus, wyjebane. Tak ktoś metamfetaminę gotową, nie pozwolimy na to, bo to jest nielegalne! Okej, czekajcie, a co? Aha, okej, pójdziemy sobie tutaj w takim razie, zajebiście. Czekajcie, ciśniemy tutaj. Ciśniemy, ciśniemy tutaj. O nie, to granat pierdziołek. Super, super, super. Ale jeśli na pierwszym levelu takie strzały tutaj są, słuchajcie, to myślicie, że ja sobie dam radę później? Esu, ale przecież ty później nawet nie dojdziesz później. Aha, dzięki. Dobra, zobaczmy, co tu jest. Drewniak. Wybuchowa kula boom, kukła. Ale wiecie co, najgorsze, że ja nie umiem tego używać. Bo ja może to się jakoś przydaje, słuchajcie, no. Skoro ja to zbieram, to chyba po coś to jest. Edytuj, strzał, unik, interakcja, czekajcie. Spacja, o, użycie o, spacja. Użyjemy, słuchajcie. Damy radę? Damy radę. Ciśniemy. Patrzcie! Ej, niezłe. Znaczy chujowe, ale spoko. Widzieliście ten unik? Kuźwa Matrix. Dobrze. Bardzo fajnie, słuchajcie. Naprawdę, naprawdę jestem z siebie dumny. Tylko czemu tu się życia nie odnawia? Czy ta gra jest taka trudna? O, dobra, przenieśmy się tutaj. Dobrze są te teleporty, kuźwa. Przynajmniej bardziej dynamiczny jest ten let's play. Okej, chodźmy tutaj w bok. Ja nie mogę teraz umrzeć. O Boże. Wow! Kuźwa. Dobrze, jest ślepak. Ślepaka się kurwało. No tak, przecież jeszcze ślepakami mogę strzelać. Prosto im na twarz. Zobaczmy, co tu jest. Oj, boję się troszeczkę. Klucz! Klucz tutaj trzeba mieć. W końcu znalazłem skrzynię z kluczem. To mi się podoba. Yeah! Tylko że nie mam klucza, więc trochę żenada. Ale to nic, nie martwcie się. O kurwa, rozbijał mi stół. Nie mogę sobie na to pozwolić. Nie! Ło! O, nie, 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 no, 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 no fucking way, no fucking way, no fucking way, no fucking way. Dobrze, dobrze, zajebiście to zrobiłem, naprawdę, okej. 25, może jeszcze pójdziemy, słuchajcie, do tego sklepu. W takim razie, zobaczmy, może coś tam jeszcze kupimy. 25 ślepaka i mamy 3 ślep... What? Czemu ja tego nie używam? Klucz, <laughs> hej! Zobaczmy, co jest w skrzyni, kurde, ale się jaram. Zobaczmy w takim razie, gdzie jest ta skrzynia. Ona była tutaj, przenieśmy się tu. Dynamiczny odcinek, tak jak lubię. Okej, i chodźmy tutaj w bok. Kurde, a może z kuszą, słuchajcie, będę chodził jak Daryl Dixon, ulubieniec tego Bobra. Jest, zobaczcie, skrzynia.
Kordowal. Praktycznie bezpieczny. A, przepraszam, kowadłor? Aha. Okej. Co to jest? Myślisz, że to jest fajne? Oh yeah, to jest fajne. Skrzynia strzelająca, nawet nie wiem czym, ale to będzie zajebiste na bossa, już się jaram, słuchajcie. Damy radę, słuchajcie, 1,5 serduszka to naprawdę jest spoko. O ile to będzie ten sam lord. Król nabojów? O Boże. O Boże, to nie on. Dwa króle. Bojowe bliźniaki. <laughs> Aha, tu jest jeszcze więcej bojowych bliźniaków. Okej. Czekajcie, cicho. Cicho, bo się muszę skupić. Żebym ich... O! Wow! Wow, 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 wow! Żebym ich jeszcze trafił, słuchajcie, to byłoby naprawdę kurwa zajebiście, ale byłoby zajebiście, jakbym ich jakoś... Zajebongo, kuźwa, siema, elo. O! Shit, motherfucker! Słuchajcie, ja jestem zafascynowany poziomem mojej walki. Ja jestem kuźwa... O, kurwiszonie. A, ja mam jeszcze kół. Zajebiście to zrobiłem. Widzieliście? Użyłem ślepaka. Okej, okej, uciekaj, uciekaj, koleżanko, uciekaj, stara ci, przepraszam, znaczy młoda. <laughs> No fucking way, jeśli ja to zrobię, to kuźwa myjecie mi stopy w misce. Zabiłem ci brata, stary, i co, głupio? Głupio ci dupcio? Wszystko dzięki tej mojej skrzynce. O, bardzo niebezpiecznie, bardzo niebezpiecznie, zostało jedno życie, ale damy radę. Damy radę, słuchajcie, damy radę, damy radę, nie martwcie się. Damy radę. Już nie żyją jego ludzie. Wow! Kredyt hegemonii akceptowany w całej galaktyce. <laughs> Super! Jezu, Jezu, zgwałcę jego ciało! O. Przepraszam. Przepraszam, czasami mi odbija, jak się za bardzo cieszę. Okej, fajnie, leżą dwa trupy. Nice, winda na kolejny poziom. Esu, ty jesteś taki zajebisty, że normalnie aż się zacznę chyba dotykać po tym odcinku. Co to jest? Co ja zrobiłem? Toczę. Ja toczę. Ale to będzie słabe, jeśli ja zginę na przykład. To wylewa tylko wodę. No dobrze, chodźmy.
Okej, moi drodzy, dziękuję wam za oglądanie, to był naprawdę zajebisty odcinek. Jeśli uważacie, że był zajebisty, zakciukujcie i napiszcie mi, czy chcecie kolejne odcinki. No, w zasadzie wiem, że chcecie kolejne odcinki, ale czy chcecie, żebym to montował, czy żebym to montował, ale troszkę mniej, czy żebym tego w ogóle nie montował, tak jak ten odcinek. Dajcie mi znać, czekam na wasze komentarze, każdy przeczytam i dziękuję wam, słuchajcie, bo to wy tworzycie ten kanał, to wy jesteście super widownią, a ja chcę się was troszeczkę jednak posłuchać, a nie robić na odwal w ogóle hałę. Także trzymajcie się, dziękuję, zakciukujcie film właśnie teraz, jeśli wam się podobało, subskrybujcie kanał, jeśli wam się też podobało, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście i zapraszam oczywiście na grupę Typowy Esu na Facebooku, linki jak zawsze macie w opisie dla waszej wygody. Trzymajcie się, strzałaczka, papa, elo, siemanko ludzie, dzięki za oglądanie, papa!